Korzystając z tej pierwszej soboty miesiąca poświęconej całkowicie nabożeństwu do Niepokalanego Serca Marii, jakie to serce ona sama objawiła w Fatimie, chciałbym szczególnie zwracać uwagę na aktualność Fatimy, która się pojawia akurat w tych ostatnich chwilach w historii naszego biednego świata. I w tym związku właściwie doszło mi tu ust, nie wiem, czy to jest to sprawdzone, że biskupi Ukrainy i inni być może prosili papieża, aby poświęcił Rosji Niepokalanemu Sercu. Nie wiem, o ile jest to autentycznie, co dokładnie powiedzieli. Mogę się mylić w tej sprawie, ale bardzo ciekawe, że takie głosy teraz znowu po wielkim, długim milczeniu się pojawiają. Oczywiście w mojej trzeciej książce o Fatimie, w jakimś jednym szczególnym rozdziale, który jest poświęcony odmowa poświęcenia Rosji, postarałem się tłumaczyć właściwie z tabelą, która pokazuje wszystkie dotychczasowe tak zwane poświęcenia albo zawiezienia, jak obecni papieże wolą to nazywać, po prostu od XLII wieku aż do marca 1984 roku przez papieża Jana Pawła II. I we wszystkich po prostu tych postaraniach ani raz nie właściwie zostały wypełnione prośby Matki Najświętszej. I z tego powodu do dzisiejszego dnia właściwie Rosja nie została poświęcona Niepokalanemu Sercu Marii. Ja teraz to nie będę udowodnić, możecie to właściwie przeczytać sami. Natomiast to, co tutaj moim zdaniem jest ogromnie ważne, że po prostu Matka Najświętsza w Fatimie nie przyszła, aby się bawić. Matka Najświętsza w Fatimie po prostu nam daje ostatnie środki zbawienia, ratunku w ostatecznych czasach świata. I tutaj właściwie wracamy do tych orędzi. Matka Najświętsza mianowicie objawiła się ostatnio w Tui, siostrze Łucji 1929 roku i kazała właściwie jej, aby życzy sobie, że papież razem z wszystkimi biskupami całego świata poświęcił Rosję jej Niepokalanemu Sercu. Niesamowita ta obietnica, która została zawarta właściwie przez ten akt poświęcenia. Znaczenia, dlaczego właściwie akurat papież razem z wszystkimi biskupami z całego świata to ma robić, jest ogromne. Przede wszystkim właściwie potwierdziło to właściwie to, co od Soboru Watykańskiego II zostało tak naprawdę w praktyce całkowicie negowane. Prawdziwa struktura, boska struktura Kościoła katolickiego, która działała papież jako głowa i biskupi razem z nim i pod nim.
Nigdy papież właściwie nie zaangażował swoją prawdziwą władzę od tego momentu i z tego powodu był największy czas, aby ludzie znowu na całym świecie dzięki Matce Najświętszej widzieliby, jak Kościół katolicki ma funkcjonować według słowa i według rozporządzenia założyciela naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ale mało tego, poświęcenie Rosji Niepokalanemu Sercu to jest właściwe oddanie całego tego narodu, właściwe Matce Najświętszej, która już widzieliśmy w tych wykładach, niesamowicie kocha każdego człowieka, wie natomiast, że ma szczególne umiłowanie do tych, którzy mają jakieś nabożeństwo do niej, ale które zostaną po prostu szczególnie przekręcone przez diabła, aby stać się szczególnym narzędziem, aby rozsiewać błędy. Błędy Rosji, jak wiemy bardzo dobrze, to jest ten materialistyczny ateizm, który właściwie Rosja skutecznie rozsiewała, rozpowszechniała razem z masonerią po całym świecie. I w tym momencie właściwie to, co jest ważne, to są te orędzia Matki Bożej, która sama powiedziała, że papieże nie będą tego robić, że nie będą już słuchać mojego głosu, będą głusi wobec tego właściwie, co mogłoby świat i Kościół i ludzkość ratować i przez to bardzo dużo ludzi nawrócić. Mianowicie Matka Najświętsza nie obiecała tam w Fatimie przede wszystkim o jakichś zmianach przede wszystkim politycznych, ale o zmianach duchowo-religijnych, czyli obiecała nawrócenie Rosji, które nastąpi przez to poświęcenie. Przez to poświęcenie Rosji Niepokalanemu Sercu, przez najwyższą władzę Kościoła i wszystkich biskupów, wyzwoli się taki ogrom, taki właściwie taka rzeka łaski z tej, która jest pośredniczką wszystkich łask, która dokona coś podobnego, jak dokonała w 1917 roku, kiedy właściwie robiła ten wielki cud słońca. Cud słońca właściwie jest niesłychany w całej historii świata. I ludzie to wiedzieli. I masoni się nawrócili masowo. Dużo ludzi, którzy wątpili, stali się potem po prostu wzorowymi katolikami. Dzięki właściwie tej interwencji Matki Bożej w 1917 roku, 13 października. A teraz właściwie obiecała, która mocą jest takie niesamowite cuda dokonać, i dzięki którym, powtarzam, całe narody się potem nawróciły. Portugalia stała się znowu i Hiszpania katolickim krajem. Wielu, wielu ludzi dzięki Fatimie po prostu nawróciły się po całym świecie, aż do nieszczęśliwego Soboru Watykańskiego II. I w tym momencie widzimy, jak mocna jest ta, która zetrze głowę szatana. Mocne jest niepokalane serce. Mamy tutaj namacalne dowody historii ludzkości, historii świata. Więc nie możemy wątpić, że ta, która jednym, jedynym objawieniem nawróciła cały kontynent Meksyku i Ameryki Południowej, nie byłby w stanie, aby dokonać taki niesłychany cud nawrócenia Rosji Przez jej niepokalane serce, ale warunki są. I te warunki, sama mówiła, nie chcieli po prostu wypełnić. I z tego powodu Matka Najświętsza zapowiada ogromne kataklizmy, między innymi po prostu właściwie, że całe narody giną. To Matka Najświętsza bardzo wyraźnie mówi. I przede wszystkim powiedziała po prostu, nie będą chcieli słuchać, będą mieli ten sam los jak król Francji. Właściwie to jest bardzo ważne, właściwie słowo, trochę mało znane, ale jednak powiedziane. Co to się stało w król Francji? W 1689 roku właściwie Najświętsze Serce Jezusa objawiło się świętej Margaretcie Marii Alacoque i wymagała, aby Francja została poświęcona Najświętszemu Sercu Pana Jezusa Chrystusa. I królowie, katoliccy królowie Francji właściwie nie chcieli tego słuchać. I dokładnie 100 lat temu właściwie poszli właściwie w zagładę. Rewolucja francuska i wiecie, co z tym katolickim królestwem Francji się stało. I tak Matka Najświętsza robi porównanie. I dokładnie będzie podobne. My nie możemy to powiedzieć, jak dokładnie będzie, ale jest to bardzo ciekawe, abyśmy w obecnym czasie wrócili do tych orędzi. Matka Najświętsza nie gada głupoty i nie myli się. I z tego powodu musimy po prostu na nowo, i to jest moja prośba usilna na Wielki Post, odkrywać te wspaniałe karty, można powiedzieć mocne karty objawień Matki Bożej Fatimskiej, co powiedziała, co uczyniła, abyśmy się utwierdzili w naszej wierze, abyśmy nie osłabili, abyśmy nie zniechęcali się i rozpaczali wobec ewentualnych po prostu zmagań, ewentualnych po prostu rzeczy, które być może niebawem przychodzą do nas. Ale to wszystko nie jest jeszcze całość Fatimy. Matka Najświętsza oczywiście obiecuje, że będzie ciężko. Na końcu mówi jednak, że papież, nie wiem kiedy i kto, będzie to robić. Więc będzie to poświęcenie kiedyś. Być może, że pod tym pontyfikatem, choć trudno mi wyobrażać sobie, że papież, który nigdy nie mówił o Fatimie, który lekceważy Matkę Najświętszą notorycznie w swoich przywilejach, że mógł po prostu w ogóle właściwie o tym myśleć. Ale kto wie, jak łaska Boża działa. My musimy przybliżyć triumf Niepokalanej i błagać Pana Jezusa Chrystusa, Matkę Najświętszą, aby ona sama dokonała ten cud, aby ten ratunek świata przez to poświęcenie jej Rosji Niepokalanej sercu właściwie rozpoczęła. Natomiast to, co z naszej strony jest ważne, że to jest tylko właśnie przejście. Będzie późno. Nigdy nie będzie późno, ale bardzo późno, więc właściwie te kataklizmy i ta kara Pana Boga na pewno będzie. Tak Matka Najświętsza powiedziała, dlatego, że nie chcieli słuchać głosu Matki Najświętszej to ponad 100 lat. I to niestety jesteśmy świadkami tego notorycznego lekceważenia Matki Najświętszej, jej niepokalanego serca, a zwłaszcza w ciągu ostatnich 25 albo nawet 50 lat od Soboru Watykańskiego II.
I teraz jesteśmy daleko od tego, co w 2000 roku Watykan ogłosił, Fatima jest teraz sprawą przeszłości. Tutaj na nowo, przez to, co teraz przeżywamy na wschodzie, jesteśmy przekonani, że jest najwyższy czas dla nas, katolików, nie robić kolejną, właściwie kolejne po prostu, że tak powiem, komentarze polityczne. Myślę, że to nic nie daje, ponieważ to nikogo nie ratuje i niczego dobrego nie przynosi, szczególnie jeśli to od takich malutkich ludzi niż my. Natomiast to, co my możemy robić, to jest właśnie sztandar Matki Najświętszej, mocno właściwie trzymać właściwie przed nami i powiedziała, mamy rozwiązanie, mamy to rozwiązanie, które jest niezawodne. Tak jak Matka Najświętsza zawsze, zawsze pomagała, zawsze była ta nasza hetmanka, która prowadziła wszystko właściwie do zwycięstwa, tak samo i teraz. Być może jesteśmy ofiarami wielkich, wielkich kataklizm, tego nie wiemy. Oby Pan Bóg, Matka Najświętsza nas najwięcej z tego chronili. Natomiast to, co wiemy, że właściwie to ostatnie słowo, i to jest tak bardzo ważne, kiedy ludzie teraz rozpaczają, kiedy każdy się boi, kiedy każdy po prostu żyje od lęku do lęku, od strachu do strachu, to my mamy pewność, bo to wszystko przemina i orędzie fatimskie kończy się tak samo jak orędzie Pana Jezusa Chrystusa. Orędzie fatimskie kończy się triumfem. Na końcu moje niepokalane serce zatriumfuje. I Matka Najświętsza, ta, która otrzymała łaskę, w ostatecznych czasach była, że tak powiem, hetmanką, która prowadzi chrześcijańskie po prostu, chrześcijaństwo do zwycięstwa, ona po prostu jest naszą nadzieją, naszą ostatnią nadzieją. Z tego powodu wszyscy mamy bardzo, bardzo ważne zadanie, aby w tych czasach podwójnie słuchać głosu Matki Bożej, jakie on, na przykład ona wyrażała szczególnie w Fatimie, i zechcejcie teraz bardziej, na nowo, poważnie traktować jej orędzia, z pewnością, że Matka Najświętsza za każdy po prostu gest, czy czytanie o tym, czy wykonanie nabożeństwa do jej niepokalanego serca, czy poświęcenie siebie, świata, Rosji, jej niepokalanemu sercu przez nasze akty poświęcenia, które znaczy, wszystkie po prostu, nawet akty strzeliste, to nam Matka Najświętsza dzięki temu otwiera swoje serce, aby nas pocieszyć, aby nas prowadzić do pewnego zwycięstwa. Powtarzam, na końcu powie ona, moje niepokalane serce zatriumfuje. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.